Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Wrap Up, czyli czytelnicze podsumowanie ubiegłego miesiąca, więc opowiem Wam trochę więcej o wszystkich książkach, które udało mi się przeczytać w czerwcu. Było ich plus minus piętnaście i jak zwykle czytałam w różnorodnej formie, to znaczy trochę w formie fizycznej, trochę w formie elektronicznej na Legimi, trochę słuchałam audiobooków. Poziom czytanych przeze mnie książek oceniam dość dobrze, dość wysoko. Jest chyba tutaj taka jedna książka, która okazała się bardzo dużym rozczarowaniem, ale oprócz tego było naprawdę dobrze, może znajdują się tam gdzieś jakieś przeciętniaki, a zakres gatunkowy jest również dosyć szeroki. Pojawia się sporo literatury dziecięcej, bo w końcu to czerwiec, a w czerwcu było organizowanych dużo maratonów z literaturą dziecięcą, w których również brałam udział, ale jest też sporo literatury faktu, trochę młodzieżówek, więc zapraszam. Pierwsza książka, o której chcę opowiedzieć, to Jak człowiek staje się mordercą? Mroczne opowieści psychiatry sądowego Richarda Taylora. Jest to książka z literatury faktu, która właśnie w jakiś tam sposób stara się odpowiedzieć na postawione w tytule pytanie. Ona jest podzielona na segmenty, które dotyczą różnych typów morderstw. Pojawia się tutaj między innymi morderstwo na tle seksualnym, morderstwo podczas epizodu psychotycznego, terroryzm, morderstwo kobiety, która zamordowała własne dziecko lub partnera, który zamordował własną partnerkę. I autor, który oczywiście pracuje jako psychiatra sądowy, oprócz tego pracuje również w więzieniu i szpitalu psychiatrycznym, opisuje własne doświadczenia, to znaczy opisuje liczne przypadki, z którymi się zetknął w trakcie swojej kariery zawodowej. Ta książka to raczej nie jest obiektywne kompendium wiedzy na temat profilowania, na temat właśnie jakichś psychologicznych aspektów funkcjonowania osób, które popełniają taki, a nie inny czyn. To raczej takie osobiste obserwacje samego autora, co również jest dosyć ciekawe, ale mamy tutaj sporo właśnie odniesień do jego pracy, do tego, jak jego praca wygląda. Również jest tutaj sporo miejsca poświęconego na to, jak pewne wydarzenia z życia naszego, z życia autora wpłynęły na to, że wybrał taką, a nie inną ścieżkę zawodową. Ta książka jest dosyć gruba, ma ponad pięćset stron, pięćset pięćdziesiąt, ale czyta się ją szybko, jeżeli oczywiście Was taka tematyka interesuje, to Wam polecam, ale zaznaczam, że to nie jest książka przeładowana wiedzą, to jest raczej taka lekka literatura. Na pewno sięgnę po Profil mordercy, który jest również w tej książce polecany. Uważam, że, to znaczy mam nadzieję, że ta książka jest taka bardziej specjalistyczna. Jeżeli lubicie takie klimaty, jeżeli lubicie serial Mindhunter, to ta książka na pewno będzie dobrym wyborem. W czerwcu udało mi się skończyć również Gdyby ocean nosił Twoje imię. To jest książka, którą czytałam bardzo długo, zaczęłam już ją w maju, utknęłam w połowie i nie mogłam przez nią przebrnąć. Co jest zasadniczo dziwne, ponieważ po pierwsze to jest młodzieżówka, po drugie ma około trzysta stron, więc dosyć mało.
Ale nie wiem, z czego to wynikało, w końcu się zmusiłam trochę i skończyłam ją. No, uważam, że druga połowa była trochę lepsza niż pierwsza, ale o czym ona właściwie jest? Jest tutaj historia Shirin, która jest szesnastoletnią muzułmanką, która na co dzień doświadcza różnych form dyskryminacji i rasizmu, w związku między innymi z tym, że nosi hijab. Akcja rozgrywa się po zamachach z jedenastego września, więc atmosfera na-, społeczna jest taka dosyć napięta i burzliwa. Shirin wykształciła już pewne mechanizmy obronne, które pozwalają jej w jakimś stopniu funkcjonować. I ona jest dosyć tak wrogo nastawiona do świata. Trudno się jej dziwić z powodu tego, co ją na co dzień spotyka. Akcja dzieje się w momencie, kiedy ona nawiązuje relację z swoim partnerem w sali biologicznej, Oceanem, oraz rozpoczyna trening swojego ulubionego stylu tanecznego, jakim jest breakdance. Uważam, że temat perspektywy, pokazanie perspektywy mniejszości to jest najważniejszy, najlepszy element tej książki. Podobno autorka czerpała również z własnych doświadczeń, więc sama postać Shirin podbudowana jest dobrze. Ja nie polubiłam jej, ale rozumiem jej motywację, rozumiem, z czego jej zachowanie wynika, rozumiem, dlaczego ona się otoczyła takim grubym pancerzem. Ale pomimo tego, że uważam, że ta książka jest wartościowa ze względu na temat, jaki podejmuje, mnie się ona nie podobała. Uważam, że styl, w jakim jest napisana, nie jest dobry. To znaczy, on jest trochę taki mocno ekspozycyjny. Wszystkiego dowiadujemy się właściwie z monologu wewnętrznego Shirin. Mamy bardzo mało tutaj o na przykład relacji Shirin z jej rodzicami. Główną osią tej książki jest wątek romantyczny. To nie jest spoiler. Shirin nawiązuje relację z Oceanem właśnie i wokół tego fabuła się toczy. I uważam, że ten wątek romantyczny jest również źle poprowadzony, a ja bardzo lubię wątki romantyczne w książkach, więc tym bardziej mnie to ubodło, ponieważ spodziewałam się, że bardzo mi się ta książka spodoba. Nie rozumiem, na jakich fundamentach zbudowana jest ich relacja, nie umiałam w nią uwierzyć. Tą książkę mi się źle czytało niestety, ale mimo wszystko ją bardzo polecam, ponieważ uważam, że dla takiego tematu i tak warto ją przeczytać i może to po prostu jest moja jakaś subiektywna opinia, że tak mi się ją źle czytało. Pierwsza pozycja z literatury dziecięcej, jako, o jakiej tutaj opowiem, to Baśniobór. Jest to pierwszy tom z cyklu, książka, która opowiada o rodzeństwie Secie oraz Kendrze, którzy spędzają wakacje u dziadków w związku z tym, że ich rodzice wyjeżdżają na rejs. Z dziadkami oni do tej pory mają taki mały, znikomy kontakt. Dziadkowie zawsze gdzieś tam trzymają się w swoim domu, niechętnie z niego, niechętnie go opuszczają, więc to jest takie nowe doświadczenie w życiu rodzeństwa. I jak się okazuje, dom dziadków i teren otaczający go kryją za sobą wiele tajemnic. Zaczynają się dziać dosyć dziwne i podejrzane rzeczy, które rodzeństwo chce zgłębić, chce rozwikłać.
Zaczyna się od tego, że do końca nie rozumieją, dlaczego w ogrodzie są powystawiane miseczki z mlekiem. Więcej Wam nie powiem, ponieważ uważam, że odkrywanie samemu tego świata baśnioboru właśnie to jest bardzo duża przyjemność, jaką można czerpać z tej książki. Jest to oczywiście literatura z mocnym wątkiem fantastycznym. Czyta się to świetnie, to jest książka dosłownie na raz albo na dwa wieczory, idealna na lato. Myślę, że fabuła jest doskonale skonstruowana, świat wykreowany przez autora ma niesamowity potencjał, więc już zaopatrzyłam się w kolejne tomy, już się nie mogę doczekać, kiedy będę po nie sięgać. Jedynym moim drobnym zastrzeżeniem co do tego, co do tej książki jest to, że pewne kluczowe wydarzenia dla fabuły, na końcu zwłaszcza, potoczyły się strasznie szybko, więc nie były aż tak satysfakcjonujące, ale myślę, że to może być syndrom pierwszego tomu. Nie wiem, czy jest coś takiego jak syndrom pierwszego tomu, załóżmy, że jest. I to było po prostu takie dosyć szczątkowe, pewien taki wstęp do wejścia do tego świata. Przeczytałam również pierwszy tom Nevermooru, czyli ym, Przypadki Morrigan Crow, również na początku czerwca w związku z maratonem z literaturą dziecięcą. Mamy tutaj historię pechowej dziewczynki Morrigan, która ściąga nieszczęścia na otaczających ją ludzi, przynajmniej tak się wierzy powszechnie. Morrigan jako pechowe dziecko ma umrzeć wieczór przesilenia w wieku jedenastu lat. Na szczęście dla Morrigan tak się nie dzieje, ponieważ zostaje uratowana przez bardzo tajemniczego pana z rudymi włosami i rudą brodą, który zabiera ją do tajemniczej krainy Nevermooru, gdzie tak naprawdę pozostawia ją przed kolejnymi bardzo trudnymi wyzwaniami. Mamy tutaj literaturę dziecięcą, fantastyczną, czyta się ją doskonale, jest to pierwszy tom z trylogii. Dalej jest Wundermistrz i Pustka Wietrzna. Ten pierwszy tom spodobał mi się tak bardzo, że już się nie mogę doczekać, kiedy będę czytać kolejne tomy. Naprawdę warto. Ta książka jest często porównywana do Harry'ego Pottera. Oczywiście ta fabuła jest inna, ale ten świat wykreowany jest również bardzo ciekawy, więc naprawdę e, czyta się to świetnie. Główna bohaterka jest taka zadziorna, ma swój charakter, więc e, bardzo miło się towarzyszy jej w jej przygodach. W tym miesiącu powtórzyłam również pierwszy tom Ani z Zielonego Wzgórza, ponieważ chciałam go przeczytać w tym ładnym wydaniu. Ja już tą historię znam dosłownie na pamięć, a mimo to bawiłam się świetnie. Ania to oczywiście sierota, która zostaje przy, zaadoptowana przez rodzeństwo Marylę i Mateusza. Dochodzi do tego na wyniku, wyniku pewnej pomyłki, ponieważ rodzeństwo chciało adoptować chłopca, który mógłby pomagać Mateuszowi przy pracy na polu w gospodarstwie. Ale na nieszczęście albo na szczęście zjawia się Ania, rudowłosa dziewczynka z pokładem nieskończonej wyobraźni, bardzo taka spontaniczna i wygadana. I po początkowych trudnościach Naprawdę nawiązuje taką bardzo głęboką więź zarówno z Marylą, jak i z Mateuszem. Książka jest oczywiście fantastyczna, wiążą się z nią same ciepłe uczucia. Ona jest takim, taką książką, która pociesza, która poprawia nastrój. Sama Ania jest doskonałą bohaterką, bardzo ją lubię, pomimo tego, że ona popełnia naprawdę <laughs> mnóstwo błędów, takich małych głupotek, jest trochę taka naiwna, ale mimo to można ją polubić, można jej kibicować. Lubię przemianę, jaką ona przechodzi, lubię relację, jaką nawiązuje z Marylą oraz z Mateuszem. Naprawdę czytało się mi świetnie tą książkę, wzruszyłam się na niej <laughs> i już nie mogę się doczekać, aż sięgnę po kolejne tomy z cyklu. Wichrowe wzgórza Emily Bronte to książka, z której czytania nagrywałam reading vloga, który albo już jest na kanale, albo pojawi się w przeciągu kilku dni. Książka, co do której miałam duże oczekiwania. To jest ostatnia książka z cyklu tych książek, które tutaj stoją z świata książki, to znaczy nie czytałam jeszcze Północy i Południa, które niedawno wyszło, również go nie mam jeszcze na stanie, ale czytałam wszystkie książki Jane Austen, czytałam również Dziwne losy Jane Eyre i wszystkie te książki mi się bardzo podobały, więc um, sięgnęłam po Wichrowe Wzgórza, choć słyszałam, że jest to powieść zupełnie inna, bardziej taka mroczna, smutna, wypełniona negatywnymi emocjami i to nie jest powieść o miłości. Wszystkie te założenia, z którymi się zetknęłam przed lekturą, się sprawdziły, chociaż nic nie wiedziałam o fabule, to faktycznie ta książka nie należy do lekkich. Odradzałabym ją jako pierwszą książkę z literatury klasycznej, ale mnie bez żadnych ogródek mogę powiedzieć, że zachwyciła. To było takie doznanie wręcz czytanie tej książki, bardzo intensywne. Mamy tutaj dwie główne postacie, Katarzynę oraz Heathcliffa, i my czytamy, to znaczy poznajemy ich historię z perspektywy służącej, która nam tę historię opowiada. Katarzyna i Heathcliff tworzą pewną, to znaczy mają pewną więź ze sobą już od najmłodszych lat. I to nie są pozytywne postacie. My im nie kibicujemy, to znaczy przynajmniej ja im nie kibicowałam, nie kibicowałam im, żeby byli razem. Nie polubiłam żadnego z nich, a mimo to śledziłam tę relację z zapartym tchem. Czytało się to świetnie, ta książka jest, ma taki mocny, dobrze wykreowany klimat, dla którego naprawdę warto ją przeczytać. Ona naprawdę ma same negatywne emocje. Tutaj dzieje się bardzo mało, o ile w ogóle jakichś pozytywnych wydarzeń.
Naprawdę jest tak oryginalna i tak dziwna, ale naprawdę mnie porwała i bardzo ją Wam polecam, jeżeli lubicie takie klimaty, jeżeli lubicie książki, które roztaczają pewną taką aurę ciekawą, to to jest bardzo dobry wybór. A jeżeli chodzi o literaturę faktu, skończyłam również Stulecie chirurgów. To książka, której słuchałam akurat w audiobooku. Bardzo mi się podobała, opowiada już o tym, o czym mówi tytuł i pokazuje to, jak chirurgia się zmieniała, jak dojrzewała. Opisuje pewne zabiegi, które robiono nie tak dawno temu, a które z dzisiejszej perspektywy wydają się szokujące i zatrważające. Było tam na przykład bardzo ciekawe ujęcie tego, jak narkoza zmieniła w ogóle oblicze chirurgii, która wcześniej kojarzyła się jednoznacznie z ogromnym cierpieniem i z, z ogromnym bólem dla pacjentów. I jak właśnie pojawienie się narkozy to wszystko zmieniło. Bardzo ciekawe były tam e, tematy dotyczące na przykład plastyki nosa, e, były tematy dotyczące leczenia nowotworów, wycinania nowotworów, oczywiście chirurgicznego. Było tam taki dosyć duży segment poświęcony osobistemu życiu autora, ponieważ jego żona zmagała się z nowotworem jelita, e, nie, nowotworem żołądka, przepraszam. I on bardzo tak się ścigał z tymi najnowszymi nowinkami ze świata chirurgii, ze świata medycyny, żeby ją wyleczyć, ale jeszcze te zabiegi były na takim bardzo podstawowym poziomie. Niestety nie, nie był w stanie po prostu się prześcignąć z czasem. Ale opisany jest to naprawdę taki mocno przystępny sposób, chociaż pojawia się tam mnóstwo nazwisk, ale te postacie naprawdę również warto poznać. Ja słuchałam tej książki w audiobooku i myślę, że to jest dobra forma, ponieważ ona jest dosyć długa i ze względu na to natężenie nazwisk może mm, czytanie jej w formie fizycznej być trudne. Najlepszy reportaż, jaki przeczytałam w ubiegłym miesiącu, to Adopcja w Polsce, tu jest Twój dom. Jest to reportaż, który porusza szeroką tematykę adopcji, opisuje różne formy adopcji, pieczy zastępczej, między innymi rodziny zawodowe, zastępcze, niezawodowe. Daje głos różnym osobom, które opisują różne doświadczenia, pokazują różne perspektywy. Ten reportaż jest mocny, rzetelny, bardzo edukujący, wiele się z niego dowiedziałam, zwraca uwagę na wiele różnych spraw, o których nawet bym nie pomyślała, między innymi na to, jak ważna jest umiejętność gotowania wśród dzieci, które przebywają na przykład w domu dziecka. Potem osoba dorosła już, dziecko, które przebywało z domu dziecka, się usamodzielnia, wychodzi z tego domu dziecka i okazuje się, że nie ma umiejętności, które pozwalają jej przygotować jakiś tam ciepły posiłek na przykład. I to nie jest jej wina.
ponieważ po prostu w domach dziecka często funkcjonuje catering, jakieś tam stołówki, czy to ze względów sanitarnych, czy po prostu logistycznych, a takie umiejętności są przecież bardzo ważne. Na szczęście się to zmienia, czy to za, za pośrednictwem pewnych fundacji, które się zajmują jakimiś tam warsztatami, czy to domy dziecka organizują pewne warsztaty, ale było to naprawdę bardzo ciekawe. Ten reportaż zwrócił również uwagę między innymi na to, jak w polskim systemie e, trochę faworyzowani są rodzice biologiczni, e, kosztem nawet często dziecka. E, to znaczy chodzi tutaj o takie sytuacje, kiedy rodzicom biologicznym, którzy w jakiś tam sposób są dysfunkcyjni, czy to jest ze względu na alkohol, używki, czy nawet na przemoc, odbiera się dzieci i później daje się kolejne szanse, a dzieci w tym czasie zostają w systemie, to znaczy nie mają szans na adopcję i zostają w domach dziecka. Rodzice, oczywiście dawanie szans jest jak najbardziej pożądanie, dawanie szansy, ale im więcej ten szans, tych szans się daje rodzicom biologicznym, tym bardziej tak naprawdę cierpi na tym dziecko, ponieważ ono rośnie, a oczywiście z wiekiem trudniej po prostu o adopcję, więc jest te prawo trochę takie właśnie nie, nie za bardzo dla dziecka. Na pewno warto ten reportaż przeczytać, mam wrażenie, że napisany jest bardzo dobrze, wyczerpał temat i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, ile rzeczy się z niego dowiedziałam. Przeczytałam również książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Jest to książka, która składa się z dwóch części. W pierwszej części autor opisuje swoje doświadczenia z pobytu w obozie koncentracyjnym, gdzie był więźniem. Opisuje obserwacje, jakich dokonywał na stanie psychicznym współwięźniów oraz pewne obserwacje, jakie poczynił również swojego stanu psychicznego. Analizował właśnie psychikę ludzką człowieka, który jest postawiony w tak trudnej sytuacji i który pomimo tych nieludzkich warunków panujących w obozach koncentracyjnych dalej przejawia wolę życia. Natomiast w drugiej części opisał autor swój, swoją metodę psychoterapeutyczną, logoterapię, której jest właśnie autorem, ponieważ Viktor Frankl jest psychiatrą. Logoterapia to taka metoda, która w bardzo dużym stopniu skupia się na doznawaniu cierpienia i wyciąganiu z tego cierpienia pewnych pozytywnych elementów. To znaczy, to nie jest tak, że to cierpienie jest jakoś tam nakazane, to jest pewne doświadczanie cierpienia w taki sposób godny, poszukiwanie jakiegoś sensu w cierpieniu. Myślę, że to było bardzo ciekawe. Ja już o tym, o tym psychiatrze dowiadywałam się na studiach swoich, ale i tak ta wiedza była taka uzupełniona, ugruntowana i to było bardzo interesujące, zwłaszcza w zestawieniu z tymi jego osobistymi doświadczeniami właśnie z obozu. Więc bardzo Wam polecam, chociaż ja się ze wszystkimi założeniami logoterapii nie zgadzam. Czego nikt nie widzi, że umieram, historię ofiar przemocy psychicznej, to właśnie te największe rozczarowanie tego miesiąca, ponieważ uważam, że temat doświadczania przemocy psychicznej jest bardzo ważny.
I jeszcze dosyć tak niewyeksplorowany w literaturze. Jest to temat skomplikowany, wieloaspektowy, ale mam wrażenie, że ta książka jest źle napisana. To znaczy, mamy tutaj relacje ofiar przemocy psychicznej, głównie kobiet, kobiet, które żyją w mieście, mają gdzieś tam podobną sytuację ekonomiczną, czego zasadniczo autorka nie zaznacza. Miałam taki dosyć wielki problem z tym, jak ta książka jest napisana. Ona jest mocno chaotyczna. Czytając ją, często nie wiedziałam, co tak naprawdę czytam. I pomimo tego, że uważam, że przedstawione relacje oczywiście są bardzo ważne, wartościowe, tam się pojawiały pewne wspólne elementy, wspólne mechanizmy postępowania sprawców przemocy, między innymi bombardowanie miłością, osaczanie, branie odpowiedzialności ofiar za całą tą sytuację. I to było oczywiście bardzo ciekawe i bardzo ważne, ale sama książka jest, osobiście uważam, że słaba, ponieważ reprezentacja osób, które, których historię przedstawia, jest strasznie wąska. Nie mamy tutaj kobiet ze wsi na przykład. Jest chyba jedna taka historia i dosyć taka skrajna i dosyć tak pobieżnie opisana. I co najważniejsze, a może nie najważniejsze, ale co mnie najbardziej ubodło w tej książce, nie mamy tutaj historii mężczyzn. To znaczy znowu jest jedna historia chyba, ale też tak opisana bardzo pobieżnie, chaotycznie w porównaniu z, w stosunku do historii kobiet, które są opisane, to jest zupełnie, zupełnie niebo a ziemia. A przecież mężczyźni również przemocy psychicznej doświadczają. A co więcej, pojawia się tutaj wypowiedź pewnego psychologa, który jasno w swojej wypowiedzi wskazuje na to, że sprawca przemocy równa się mężczyzna, ofiara przemocy psychicznej równa się kobieta, co wydaje mi się dosyć krzywdzące, nawet jeżeli psycholog spotkał się w swojej praktyce tylko z takimi przypadkami, nawet jeżeli statystyki bardziej wskazują na taką tendencję, to i tak są przecież różne czynniki, które na to wpływają, między innymi stereotypy płci albo pewien utrwalony wzorzec toksycznej męskości w Polsce. Więc ym, to nie jest też takie proste i zero-jedynkowe, żeby tak to oceniać. To mi się nie podobało. Wydaje mi się, że ta książka była nieobiektywna, stronnicza, źle napisana. E, no i po prostu w kontekście tego tematu trudnego i bardzo ważnego, tym bardziej była dla mnie ogromnym zawodem. Mireczek Pato opowieść o moim ojcu to jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w tym miesiącu. Jest to książka, w której autorka opisuje swoje własne doświadczenia z życia z ojcem, który był alkoholikiem. Ona robi trochę taką wyprawę w przeszłość, próbuje z pewnych urywków wspomnień, z historii, które opowiada jej gdzieś tam jej rodzina, Znaleźć tatę w postaci tego alkoholika, z którym miała do czynienia, z którego, co do którego nie ma, nie miała za bardzo pozytywnych uczuć aż do samego końca. Jest to pozycja bardzo poruszająca, mamy tam bardzo graficzne i mocne i przejmujące sceny. Ale oprócz tego, że autorka opisuje tą swoją osobistą historię, to trochę zarzuca całemu systemowi, trochę odnosi się do kultury picia w Polsce i zarzuca trochę temu, temu systemowi fakt, że alkohol jest tak łatwo dostępny, tak powszechny, na właściwie w każdym domu, więc tym bardziej było to bardzo takie poruszające. Myślę, że tą książkę warto przeczytać. Ja się cały czas obawiałam, że ta książka będzie podobna do Bez matek Miry Marcinów. To jest też książka napisana w nurcie literatury terapeutycznej, w odniesieniu do własnych wspomnień, do własnej relacji z rodzicem, ale na szczęście tak nie było. Książka Aleksandry Zbroi podobała mi się o wiele bardziej. Dewocje Anny Ciarkowskiej to pierwsze moje spotkanie z tą autorką. Jest to książka, która opowiada o pobożności w Polsce, tak myślę, że mogę powiedzieć w dużym skrócie. Główną bohaterką jest dziewczyna bardzo pobożna, żyjąca w takim bardzo religijnym środowisku, która w jakimś tam stopniu okazuje się, że jest posądzana o to, że umie leczyć, umie dokonywać pewnych cudów za wstawiennictwem boskim. Oczywiście część osób w to wierzy, część nie. Część uważa, że ona jest, robi to za pośrednictwem szatana i tak dalej. No i za pośrednictwem tej historii autorka opisuje całe to społeczeństwo takie bardzo radykalnie wręcz religijne. Jest ta książka wypełniona takimi bardzo ciekawymi spostrzeżeniami, bardzo takimi, z którymi można się zgodzić, które faktycznie są, są bardzo aktualne. Mimo to miałam takie drobne problemy z tą książką, wydawało mi się, że miejscami była zbyt czarno-biała, zbyt tak radykalnie postrzegała niektórych bohaterów w kontekście na przykład jednej cechy, na przykład pani, która pracuje w sklepie, jednoznacznie była oceniana jako plotkara. To mi się nie podobało, ale oprócz tego uważam, że ta książka była bardzo dobra, napisana naprawdę bardzo ładnym językiem i tak jak już mówiłam, zawiera bardzo, wierzy, bardzo wiele bardzo takich dobrych i trafnych spostrzeżeń, więc warto ją na pewno przeczytać. Mężczyzna z różowym trójkątem to świadectwo homoseksualnego mężczyzny, który był ofiarą, który był więźniem obozu koncentracyjnego. To jest takie pierwsze świadectwo, relacja jego osobista z pobytu w obozie koncentracyjnym. Myślę, że warto ją przeczytać, choć ja mam zasadniczo problem z ocenianiem pod względem warsztatu takich książek. Na pewno była to relacja ciekawa. Trochę miejscami mam wrażenie, że opisana chaotycznie, Ale może, no nie wiem, może to jest takie drobne tylko zastrzeżenie, ale oprócz tego wiele rzeczy się dowiedziałam i, i jest to bardzo ważny temat, ponieważ homoseksualiści jeszcze długo po zakończeniu drugiej wojny światowej nie oddano im sprawiedliwości za to, że również byli ofiarami, że tak dużo ich zginęło, przebywało w obozach koncentracyjnych. Anonimowi heretycy to młodzieżówka poruszająca bardzo ciekawy i wartościowy temat. Opowiada o chłopcu, który jest ateistą, a który zapisuje się do nie z własnej woli do szkoły bardzo katolickiej i w której razem ze swoimi przyjaciółmi zakłada klub właśnie anonimowych heretyków, w którym to kwestionują pewne założenia wiary, kwestionują pewne założenia szkoły, które im są narzucane i które uważają za no po prostu głupie w jakimś tam stopniu. Fajnie się czytało tą młodzieżówkę, myślę, że jest naprawdę wartościową pozycją dla młodego człowieka, ponieważ skłania do refleksji, można naprawdę wiele się dowiedzieć, skłania również do takiego myślenia, pobudza myślenie, o tak. Ja no, osobiście aż tak nie byłam wciągnięta w samą fabułę, ale i tak bardzo tą książkę doceniam. Kolejna książka z literatury faktu, którą czytałam, to Wojenka o dzieciach, które dorosły bez ostrzeżenia. Książka właśnie, która opowiada o wojnie z perspektywy dzieci. Zawiera bardzo dużo relacji, historii z różnych zakątków świata. O wielu rzeczach się dowiedziałam. Bardzo poruszyła mnie na przykład historia Japończyka amerykańskiego pochodzenia, który po atakach na Pearl Harbor razem ze swoją rodziną został zamknięty w obozie przymusowo. To był obóz taki, no, były tam, sam opisywał, że były tam dosyć dobre warunki, jednak zrobiono to wbrew jego woli, wbrew woli jego rodziny. Wszyscy, wszystkie osoby, wszyscy Japończycy amerykańskiego pochodzenia, pomimo nawet tego, że mieli amerykańskie obywatelstwo, zostali podej- podejrzewani o to, że w jakiś tam sposób są przeciwni Ameryce. Były to na pewno trudne doświadczenia dla wszystkich tych dzieci. Ta książka naprawdę warto ją przeczytać. Ja niestety trochę żałuję, bo ją też słuchałam w audiobooku, a ona, wersja fizyczna, którą miałam okazję zobaczyć, przeglądnąć sobie w Empiku stacjonarnym, ma dużo ilustracji, dużo zdjęć, które są oczywiście takim dodatkowym smaczkiem, więc polecam jednak ją przeczytać w formie fizycznej, zwłaszcza że ona dosyć tak skacze, to znaczy tych relacji jest dosyć dużo i tak trochę miałam trudność, żeby się przedstawić z jednej sytuacji, która opisuje zupełnie inną wojnę, zupełnie jest w innym kraju się akcja dzieje, do innej sytuacji. Musiałam dosyć dużo doczytywać, ponieważ nie miałam pełnych informacji na te tematy, ale i tak myślę, że bardzo jest to wartościowa pozycja. To chyba wszystkie książki, o których miałam opowiedzieć. Nie wiem, czy nie, o czymś nie zapomniałam, ale mam nadzieję, że nie. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście i proszę napiszcie mi w komentarzu, jaka jest najlepsza książka, jaką przeczytaliście w ubiegłym miesiącu. Cześć!